Yo menele, po raz drugi prezentuję wam zajebistą grę na motywach chuj wie jakich, ale coś jest z Counter Strike'iem. Ogólnie tytuł brzmi kurwa Counter Strike, Revenge of Hanka. Gracz ma za zadanie zabić matkę chrzestną Hankę, która zdobyła światowe zapasy zioła i panuje nad światem. Wbrew temu co ja pierdolę, to jest sieciowka. Gracze zakładają takie mniej więcej gildie, mają zajebiste bronie, całymi gildiami atakują Hankę. Jedne gildie bronią Hankę, a drugie ją atakują. I chujowa zabawa, bo kurwa wszystkich jest do chuja pana porówno, i za chuja nie można ani zabić Hanki, ani jej koronować. Ogółem Hanka ma też broń jądrową w postaci jaj ociętych nożyczkami oraz chemiczną w postaci gazu pewnych osób. Każdy myśli o innej osobie i chuj z tym, to nie jest ważne. Gra toczy się na mapach H W D P zero dwa i H W D H zero trzy. Pierwszy tytuł mapy wszystko wam mówi, a drugi dotyczy niepsowa Hanki. Teraz może o arsenale. Broni numer jeden, baseball, broni numer dwa, nóż, broni numer trzy, deska z ponabijanymi gwoździami, broni numer cztery, Kałasznikow, broni numer pięć, M jeden nie chodzi kurwa o franowo, broni numer sześć, wyrzutnia rakiet z gazami, broni numer siedem, zwykła kola Hanki, broni numer osiem, zajebista kola Hanki, broni numer osiem, najlepsza kola Hanki. Teraz kolejna pojazdy, pojazd numer jeden, rower, pojazd numer dwa, stara łada, pojazd numer trzy, Hammer, pojazd numer cztery, B M A, pojazd numer pięć dwukropek wosopancerzony Rosomak, pojazd numer sześć, czołg trzydzieści cztery, pojazd numer siedem, helikopter, pojazd numer osiem, Maloch, inaczej Fiat sto dwadzieścia sześć P. Optymalne wymagania sprzętowe, najnowszy procesor ze stajni Melona, Intel Pentium tysiąc pięćset, jeden kiloherc, dwa bajty pamięci RAM, karta grafiki Banan M tysiąc X pięćset osiem kilobajtów, napęd na kasety Poura. Gra została testowana na kompie Banana, lekko się cięło i wieszało, co znaczy, że raczej będziecie musieli kupić nowy sprzęt, aby uruchomić grę. I kurwa zapominałem, połączenie modemowe szesnaście bitów na godzinę. Gra została wyprodukowana na licencji Trabanta, złożyło się na nią niezależne tylko od Rumcajsa i Hanki Studio Yo Company w ściekach. Jest. Kurwa jebie się tutaj, no dobra kończę, nara.
Létě na dovolenou, no, no.